Siemaneczko widzowie, dzisiaj pogadamy sobie o 10 przekozackich krawciorach. Znowu trochę dla was przygotowałem, nie wiem, czy o niektórych nie wspominałem na jakimś odcinku, mam nadzieję, że nie. Najwyżej się 1-2 max powtórzą, więc co? Zanim zejdziemy do filmu, zapraszam Cię na SkinsMonkey, stronę, gdzie wymienisz swoje skin. Tutaj tych craftów znajdziesz od zawalenia, więc jeżeli jesteś fanatykiem, to link do strony jest w opisie. Możesz tutaj wymieniać swoje skórki. Darmowe $5 oto w tym miejscu z kodzikiem crafty przy wymianie, dodatkowo przy wpłacie, to jak wejdziecie z moim kodzikiem, macie darmowe 35% bonusu przy doładowaniu. Przy wpłacie $100 darmowe aż 35 dolców, więc no, możesz sobie snajpić przez zarąbiste crafty, powiem wam, i no często droższe z czarmikami, więc można je fajnie wyjmować i snajpić, naprawdę ten spoko, spoko zarobić. Pierwszy crafcik, właśnie nad nim się zastanawiałem, crafcik Duolingo MP9. Wydaje mi się, że mogłem, na shortach na pewno o tym wspominałem, ale czy mówiłem wam o tym na odcinku? Chyba nie. Więc no, craft Duolingo, który ostatnio jest popularny, powiem wam, że złoto. Dobry craft i naprawdę bardzo, bardzo ładny. Kolejny tutaj mamy z flipside'ami, no drogi, drogi, ale to drogi crafcik, ale ładny. Powiem wam, że tak solidny jest to crafcik i no i naprawdę śliczny. Kolejny, zrobiony tutaj z wody, z naklejek karnetowych do eski. Możecie to zrobić to też na jakimś kałachu, na A4, ale no na S to najfajniej wygląda, więc tych gejzerków bardzo spoko crafcik. Jeżeli właśnie o takie crafty chodzi, to tutaj ala z Stranger Things mi to przypomina moim zdaniem, tak ala Demogorgona, nie wiem, jak on otwiera te, wiecie, te macki swoje, to mi to przypomina. Tak, oczywiście crafcik z naklejek 9Z, fajnie zrobiony. I 9Z nie jest jakąś drogą naklejką, nie oszukujmy się. Kolejny craft, również nie jakiś super drogi, Mac 10 Ultra Violet wraz tutaj z autografami z Rare Atom. Również moim zdaniem przefajne wykonanie tego crafciku i naprawdę przemocne. I znowu MK, tak? Znowu tutaj mamy MK Print Stream, tylko tym razem jest to craft szczególnie na niej, no bo tutaj pod te oczka, ta buźka i te bicepsy. No powiem wam, że jak macie SK, to to nie jest drogi craft, tak? Wiadomo, on drogo kosztuje jak tutaj, kurczę, nie macie eski, no to można powiedzieć, że jest drogi craft, zależy, czy się liczy skina, ale ogólnie nie jest, cenowo też to jest tanie, z tego co widzicie. Kolejny Glock 18 Green Line, czyli również dosyć popularny, że tak powiem, crafcik z tymi autografami zielonymi na tym Glocku i przez ludzi, no, lubiany, lubiany crafcior, naprawdę solidny. Kolejny, do Digla Blazika, tak zwane oko Saurona, tak to nazywam, płomienie, high hity i dodatkowo te wybuchy i na środku te epicentrum wybuchu, tak, dokładnie jako oko, i też typowo na Digla Blaze'a, więc na niczym innym niestety tego nie zrobicie. Kolejny, popularny ostatnio craft, który ludzie naprawdę napierdzielają, są to Batmany, te oczka. No, powiem tak, no te Batmany są ładne, co by nie mówić, zajebiście one wyglądają i ja naprawdę je lubię. Ja naprawdę je lubię i na koniec ostatni crafcik na dzisiaj, kałaszek Midnight Laminate wraz tutaj z liquidami z Budapesztu, również Bardzo, ale to bardzo, znaczy może bardzo, bardzo nie, ale no drogie naklejki w porównaniu do kałacha za stóweczkę, jakieś lekkie życie za 100 coś kupicie. Więc no fajny krawcik, ale no troszkę kosztuje, no moim zdaniem bardzo ślicznie to wygląda. Więc dzisiaj to tyle. Jeżeli lubicie takie odcinki, zapraszam Cię po więcej, strzelcie subika, wbijajcie na SkinsMonkey. Cześć, cześć widzowie.